No hello, tutaj Norbix i witajcie w kolejnym odcinku z Pokemon Duel. Jeden kryształ. Bardzo dziękuję. Jak jeszcze mam jedno? No nie mam. Jakieś rekords. Nie wiem, o co tu chodzi. Ale dobra, back. Back, back. Play. W ogóle dodałem sobie Voltorba jako, bo sobie otwarłem tą czarną skrzynkę i jako pierwszy mi wypadł Voltorb. Nie byłem jakoś mega zadowolony, ale jest Pokémon, jest Pokémon. O, Liga jest. On pierwszy zaczyna, ale to dla mnie lepiej. W ogóle ja bym wolał być w tym czerwonym polu. Pewnie jak ktoś mnie wyszukuje, to ma mnie w tym czerwonym i tak. Nakupowałem sobie później jeszcze karty. Za chwilę wam pokażę jakie. Dobra, mogę wam pokazać. To, ale to już wykorzystałem. Mam trzy X atak niewykorzystane i te dwa mam wykorzystane. I tak, zobaczę w ogóle, jak Voltorb sobie będzie radził. Jakie ma w ogóle pole? Ło, żeby nie trafić tu. Ma naprawdę małe pole. Ataki takie se. I nie pokonam, chyba że tamten nie trafi. Ło, Explosions. Ale dwójka teraz odpada, dobra. Przegrałem. Ja pierdzielę, przegrałem. Wiedziałem. Zły ruch popełniłem se. Nie dałem z siebie to po prostu. Znaczy Charmandera później nie użyłem sobie od razu go tam włosy. Dobra, i na przykład nie wiem. Tutaj Daily Mission sobie odbieramy. Co tutaj nam wypadnie? Takie coś. Dobra. Chciałbym sobie te siedemdziesiąt kryształków, ale pewnie nie trafię. Co trafię? Alar Metal, dobra. W sumie trzeba by było sobie jakiegoś Pokemonka ulepszyć. Tak.
I na przykład, nie wiem. To se to damy. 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 I to se to damy. O! Teraz Pikachu. A dobra, ja. Czy wejdzie level? Wszedł level trzeci. Dobra, tutaj. A jeszcze mam to se dodamy, to se dodamy i to se dodamy. Jeszcze trzy ominąłem. No to fusion. Fusion, fusion. Mam trochę tych pieniążków, więc nie żałuję ich. Tutaj na pewno nie wyjdzie level, ale... Dobra, to se zagramy. Teraz za kartę X atak. Nie, za jaką to było kartę? Tutaj se za dziesięć kryształków zagrałem za X atak, dobrze pamiętałem. I tutaj nie mamy ma naszych Pokemonów, tylko mamy inne Pokemony po prostu. To jest taki trening, trening przed walkami. I czasami się uda. Nie wiem, czy tutaj ciągle instruktorzy nie są pierwsi. Po drugi i drugi jest już pierwszy. To długo ma dwa. Dobra, co zrobisz? To zrobisz. To ja zrobię taki myk. I ja zrobię taki myk. I ja zrobię taki myk. Co teraz zrobisz? Dobra, już nawet nie muszę nic robić, bo on chyba ma na dwa. A, tam przeszedł, dobra. Zwracam honor, dobra. Tutaj jeśli będzie miał mniejszy atak, to mu się... Wygrał, bo... O ile? Bo trzydzieści mu się podniósł. Dobra, wolę... Wolę mieć większą pewność.
A jakie mam w ogóle te treningowe? Treningowych chyba nie mam żadnych. Nie mam. Mam wszystko. A to sobie wypróbujmy. Z chęcią na przykład do niego. Jest. I teraz tutaj, czy to pomoże w walce? Mamy respi. Naprawdę. No naprawdę. Mam pomysł. On od razu chyba wszystkim mi wyjdzie. Bo jeszcze mu żadnego nie zbiłem. Kto to jest? A Tyrogue. Ja myślałem, że tyranizaur. I tak się trochę zdziwiłem. Na następny odcinek spróbuję dobić tyle kryształków, żeby po prostu otworzyć jakąś skrzyneczkę. Bo sobie dzisiaj otworzyłem. I takie nawet, nawet te tropy poleciały. Nie powiem, że byłem z nich zadowolony, ale nawet, nawet. Dodał kolejnego Pokemona, a ja wygrywam. Dobra, wiem, że tutaj jest łatwiej, ale nawet... No tak naprawdę wszystkimi w walce wyszedł. Kartę sobie dostałem. Można dostać w ogóle skrzyneczkę. O, tutaj będziemy Pokemony dostawać jeszcze. I ostatni to będzie za dziesięć kryształków. Skrzyneczkę nie można dostać. Dobra, jeszcze tek. Jeszcze w tekst sobie wejdę. Edit plates.
Tak, tego nie potrzebuję. I se to dodam. Dobra, jeszcze może tutaj coś zrobię. Nie, jak już to posprzedaję. Mój Pikachu wszedł na trzeci level, więc bardzo fajnie w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.